Witamy w kolejnym odcinku Na Tropie. Dzisiaj przedstawimy Państwu sposób polowania, który nazywa się bowhunting. Jest to myślistwo wykonywane za pomocą łuku. Metoda dość popularna na świecie, w Europie, praktykowana w kilkunastu krajach Europy, w Stanach Zjednoczonych. W Polsce z łuku polować nie możemy, nie ma na to stosownych przepisów prawnych. My reprezentujemy Polskie Stowarzyszenie Myślistwa Łuczniczego i staramy się o to, żeby również ten sposób polowań był możliwy dla polskiego myśliwego bez wyjeżdżania za granicę. W tym odcinku postaramy się przedstawić Państwu główne aspekty związane z polowaniem z łukiem, z wykonywaniem takiego polowania. Opiszemy sprzęt, wyposażenie, zademonstrujemy, jak wygląda strzał z łuku na maksymalną myśliwską odległość przewidzianą dla tego typu polowania. Myśliwy łucznik, wybierając się na polowanie, zaczyna od drobiazgowej higieny osobistej celem wyeliminowania wszelkich własnych zapachów. Czyli stosujemy tutaj bądź specjalnie produkowane mydła w tym celu, szampony, dezodoranty, bądź no, nawet może być popularne mydło Biały Jeleń, które jest, z którego korzystają również myśliwi. Bierzemy oczywiście prysznic, stosujemy wszystkie te preparaty na gołe ciało, zakładamy na to odzież. Dobrze jest, jeśli jest to odzież pochłaniająca zapach. Są w tym celu produkowane specjalne odmiany odzieży węglowej z warstwą węgla aktywnego, która hamuje zapach wydzielany przez ciało ludzkie. Natomiast jest to odzież no, bardzo droga, trudno dostępna u nas w kraju. Także no, mało kto jej używa z polskich myśliwych, którzy wykonują takie polowania za granicą.
Następnie ubiór myśliwego łucznika. Dobrze jest, jak jest to ubiór ściśle powiązany kamuflażem z terenem, w którym będzie odbywać się polowanie. My na sobie mamy najbardziej powszechnie stosowany ubiór w kamuflażu APG. Jest to kamuflaż przewidziany do środowiska leśnego. Tutaj akurat wersja, którą ma kolega, jest wersją wiosenno-letnią. Ja mam na sobie wersję taką letnio-jesienną. Oczywiście polując w trawach, w trzcinach i tak dalej, ten ubiór będzie nas demaskował, więc kamuflaż musi być ściśle związany z miejscem, w którym polujemy. Dobrze jest, jeśli jest to ubiór na tyle przewiewny, żeby nie powodował zapacania się myśliwego, dlatego że myśliwy polujący z łukiem no niejednokrotnie musi czołgać się, podchodzić zwierzynę w sposób dość, powiedzmy, no, intensywny dla organizmu, powodujący zmęczenie, pocenie się i tak dalej. Także no, ubiór musi być do tego również przystosowany. Jeśli chodzi o wyposażenie, oczywiście podstawa lornetka. Nie musi być to wielka lorneta do lustrowania zwierzyny na odległościach kilkuset metrowych. Maksymalna odległość, z jakiej strzela się do zwierzyny w bowhuntingu, wynosi 30 metrów. Także jest to bardzo bliski kontakt. No wcześniej oczywiście tą zwierzynę trzeba znaleźć, wypatrzeć, z tym, że nie ma tutaj żadnej przypadkowości. Przed polowaniem łuczniczym robi się rekonesans, bada się dokładnie ślady zwierzyny, tropy, ustala się zwykle zasiadkę lub wykonuje krótki podchód w miejscu, gdzie ta zwierzyna na pewno będzie o danej porze. Tego typu rekonesanse wykonuje się kilkukrotnie, także polowanie łucznicze nigdy nie jest spacerkiem do lasu i z zamierzeniem, że może coś wyjdzie, może coś się trafi. To jest ściśle przygotowana operacja specjalna w myślistwie, przygotowywana często przez wiele dni. Ważnym wyposażeniem myśliwego łucznika jest urządzenie pozwalające zmierzyć odległość do celu. Jest to dalmierz łuczniczy. Jego zasięg jest do 100 metrów. Można korzystać również z innych dalmierzy, z tym, że cały czas pamiętając, że maksymalna odległość do zwierzyny to jest 30 metrów, z jakiej możemy strzelać. Pozostałe wyposażenie związane już z samym łukiem i z oddawaniem strzału to jest spust.
To jest spust do zwalniania cięciwy, zapinany na nadgarstek z możliwością złożenia tego spustu, tak żeby nie przeszkadzał w czasie wykonywania innych czynności. Oczywiście maskowanie musi być kompletne, czyli rękawice również w kamuflażu, siatka, żeby po prostu zwierzyna no, nie miała możliwości rozpoznania charakterystycznych elementów sylwetki ludzkiej, typu twarz, typu powiedzmy dłonie jasne odcinające się na tle powiedzmy ciemniejszej zieleni. Ochraniacz na rękę, zapinany no najlepiej jak również jest w kolorach maskujących. To jest ochraniacz, który zapobiega ewentualności uderzenia cięciwy w przedramię. No, łuki myśliwskie bloczkowe są dosyć mocnymi łukami, także duża energia cięciwa uderzając w przedramię potrafi no, zrobić bolesnego, dużego siniaka, więc żeby się przed tym ustrzec, stosujemy takie ochraniacze. Niezmiernie ważnym elementem jest obuwie. Musi być również dobrane ściśle do terenu, w którym odbywa się polowanie. Jeśli jest to teren skalisty, górski i tak dalej, dobrze mieć twardą podeszwę. Natomiast jeśli mamy do czynienia z terenem, gdzie wykonujemy polowanie, powiedzmy na jakichś terenach podmokłych i tak dalej, czy w momencie, kiedy podłoże może wydawać jakieś dźwięki, no stosujemy obuwie z miękką podeszwą. Często myśliwi łucznicy zakładają specjalne na zwykłe obuwie, zakładają specjalne jakby miękkie ochraniacze, takie poduchy, które tłumią odgłosy kroków. Jeśli chodzi o dalsze elementy wyposażenia, kolega ma tutaj na sobie kamizelkę z uprzężą, która pozwala na dokonanie bezpiecznej zasiadki na wysokości kilku metrów na drzewie. Za chwilę zademonstrujemy, jak mogłoby to wyglądać. Oczywiście no, na wysokości takiej, która powiedzmy no, będzie łatwa do sfilmowania.
Tak jak kolega wspomniał, jest to kamizelka bezpieczeństwa. W zasadzie powinna być używana integralnie łącznie z tak zwanym tristandem, czyli polskim odpowiednikiem ambony samowłazu. Natomiast ponieważ nie dysponujemy w tej chwili tristandem, zaprezentujemy działanie samej kamizelki. Od biedy w samej tej kamizelce, w zależności od tego, kto jaką dysponuje kondycją fizyczną i na ile jest wysportowany, można również wykonywać polowanie. W tej uprzęży po zamocowaniu stóp można swobodnie zwisać i dociągnięciu pasków można dosyć swobodnie zwisać z drzewa.
O, w ten sposób. I wówczas ciężar ciała po dociągnięciu tego paska opiera się przede wszystkim na mięśniach nóg. Nie obciążamy pachwin ani mięśni grzbietu. Mięśnie grzbietu będą nam potrzebne do tego, ażeby napiąć łuk, wycelować, zachować dosyć statyczną sylwetkę i zwolnić spust, zwolnić cięciwę w momencie, kiedy pin znajdzie się już na wybranym celu. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o działanie tej kamizelki bezpieczeństwa.
Typowa wysokość takiej zasiadki na drzewie no to jest około 4 do 5 metrów. To jest najczęściej stosowana ze względu na znalezienie się poza percepcją zwierząt, które no, nie mają często wrogów atakujących z góry i po prostu nie szukają tam żadnych niebezpieczeństw dla siebie. Tak więc zobaczyliście Państwo, jak wygląda podstawowe wyposażenie łucznika. Jeszcze należy wspomnieć również o ciekawej chemii, która została specjalnie dla myśliwych łuczników wymyślona. To są preparaty eliminujące zapach. Takich preparatów w sprayu używa się już po kompletnym umundurowaniu myśliwego łucznika. Oczywiście w miejsca najbardziej emitujące naturalne zapachy. Także tak wygląda ostatnie maskowanie zapachowe przed wyjściem w teren. Przejdziemy teraz pokrótce do opisania samego sprzętu łuczniczego, czyli urządzenia, z którym wykonujemy polowanie na zwierzynę. Ja omówię pokrótce sprawy związane z transportem do łowiska. Najlepiej zabezpieczony sprzęt przewozi się w takiej twardej walizce. To jest walizka, która gwarantuje, że sprzęt nie będzie uszkodzony w trakcie transportu w pociągu, w samochodzie. Natomiast do samego łowiska potrzebujemy już czegoś mniejszego, bardziej wygodnego. Są do tego celu specjalne pokrowce, które w momencie, kiedy idziemy przez gąszcz, zabezpieczają nam najwrażliwszy element łuku, czyli cięciwę. Również pokrowce na celownik, które łatwo zdjąć. Ten celownik ma światłowodowe piny, które mogłyby ulec uszkodzeniu w trakcie właśnie przechodzenia przez gąszcz, dlatego no, dobrze jest mieć taki pokrowiec.
Oczywiście ważnym elementem do przenoszenia pocisków jest kołczan, który jest przytwierdzony do łuku. W tym kołczanie, to jest kołczan myśliwski, można go odpiąć od łuku. W każdym bądź razie w trakcie przenoszenia dobrze jest, jak on jest przypięty i ostre strzały z grotami myśliwskimi są w tym kołczanie świetnie zabezpieczone. Zdjęcie takiego pokrowca jest dosyć proste. Łuk jest gotowy do akcji. Oczywiście pokrowiec może być zwinięty w bardzo mały objętościowo pakuneczek, który chowamy do plecaka bądź do saszetki na inne drobiazgi.
Układ celowniczy w łuku bloczkowym, w tym przypadku łuku myśliwskim, składa się z dwóch elementów. Pierwszym z nich jest przeziernik z okrągłym prześwitem, drugim celownik łuczniczy wielopinowy, w tym przypadku celownik myśliwski. Cała sztuka podczas celowania z łuku bloczkowego myśliwskiego polega na tym, ażeby w trakcie obserwowania przez prześwit przeziernika celu widzieć tylko i wyłącznie tą białą obwódkę, obudowę pinów. Ni mniej, ni więcej, tylko tą białą obwódkę. W momencie, kiedy naciągniemy łuk i ułożymy się do strzału, bardzo ważnym aspektem jest także to, ażeby palec spustowy w trakcie naciągania łuku trzymać za językiem spustowym. On jest tak delikatny jak przyspiesznik w broni palnej i dla celów bezpieczeństwa należy go trzymać podczas naciągania i celowania za językiem spustowym. W momencie, kiedy naciągniemy łuk bloczkowy, przykładamy przeziernik do oka. W taki sposób składamy się do strzału, ażeby przez prześwit widzieć biały okręg obudowy celownika, obudowy pinów. W momencie, kiedy naprowadzimy wybrany pin na cel, w tym przypadku jest to odległość 30 metrów, delikatnie naciskamy na spust. Strzała opiera się na dwóch punktach. Jednym z nich jest podstawka, na której opiera się strzała. Jest to specjalna podstawka myśliwska, która zapobiega wypadnięciu strzały w momencie manewrowania całym łukiem. Ta strzała nie ma możliwości wypaść z tej podstawki. I drugim punktem podparcia jest oczywiście tutaj na cięciwie to siodełko.
W momencie naciągania cięciwy ta podstawka powinna się podnieść automatycznie, aczkolwiek nie praktykujemy tego, choć postaram się to pokazać. Staramy się, aby strzała była już w podstawce w momencie naciągania łuku. Oddam jeszcze jeden strzał. O, i ten był idealny, dokładnie. Dosyć ciekawym rozwiązaniem, swoistego rodzaju nowinką techniczną jest świecąca nasadka montowana do promienia strzały. Działa ona w ten sposób, iż w momencie przechodzenia strzały, nasadki w zasadzie, nad magnesem umiejscowionym w oknie Majdanu, nasadka zapala się, świeci przez około 10 sekund, a następnie przechodzi do trybu migającego. Tryb migający trwa do 70 godzin przy nowych bateriach. Dzięki temu w zasadzie a wykonalnym jest, niemożliwym jest, ażeby taką strzałę zgubić w terenie, nie odnaleźć jej po wykonaniu strzału. Jest to o tyle ważne i istotne, że po zestrzeleniu należy strzałę odnaleźć i zbadać strzałę pod kątem substancji krwi, farby, jaka znajduje się na lotkach. Dobrze by było, gdyby te lotki były białe, wówczas na białym tle o wiele łatwiej będzie nam zbadać farbę. Oczywiście idealnie jest, jeżeli jest to jasno czerwona farba z elementami piany, wtedy mamy pewność, że był to strzał na komorę, na płuca. Badamy również broadhead myśliwski na ewentualną zawartość tkanki kostnej lub innej tkanki łącznej. I generalnie po odczekaniu około pół godziny zaczynamy po farbie dochodzić postrzałka. Kolejnym elementem, który ułatwia nam polowanie, jest latarka LEDowa, która emituje światło czerwone, niewidoczne dla zwierzyny, natomiast widoczne dla nas i ono służy tylko i wyłącznie do przemieszczania się po zmroku, dojściu do łowiska i powrotu z łowiska. Uruchamiamy włącznikiem żelowym. Dodatkowym atutem tego włącznika żelowego jest to, że umożliwia on idealny chwyt, wymusza w zasadzie idealny chwyt ręką łuczną, albowiem warto jeszcze o tym wspomnieć, że ujmując dłonią łuk, nie należy zaciskać dłoni na łuku, albowiem to doprowadza do szybkiego zmęczenia mięśni i drżenia całego układu celowniczego. Łuk opieramy w zasadzie tylko delikatnie na dłoni, a ten włącznik żelowy wymusza poniekąd takie właśnie delikatne ujęcie tego majdanu.
Warto jeszcze dopowiedzieć o tym typie łuku, który jest najpowszechniej używany w bowhuntingu na świecie. To jest łuk bloczkowy, który od innych łuków odróżniają charakterystyczne bloczki na końcach ramion. Te bloczki służą do redukcji siły w trakcie celowania. Tak jak zapewne to było pokazane przy okazji strzelania, łucznik musi pokonać dosyć duży opór w trakcie napinania, natomiast ostatni element napinania łuku i samo celowanie odbywa się już z 80% redukcją siły naciągu. Czyli łucznik nie odczuwa tej dużej siły napięcia w trakcie celowania. Umożliwia mu to długie celowanie i poczekanie na odpowiednie ustawienie się zwierzyny. Oczywiście do zwierzyny nie wolno strzelać z łuku na sztych. Musi być to zwierzyna ustawiona bokiem, tak żeby nastąpił przestrzał, obustronny przestrzał płuc. A może pokażę, jak to wygląda na przykładzie sylwetki. Tutaj mamy tarczę dzika służącą do treningu myśliwskiego, jak również wykorzystywana jest w sporcie do dyscypliny 3D, 2D. Ta tarcza obrazuje mniej więcej zakres komory. W obrębie tego owalu wszystkie strzały są śmiertelne. Ten owal tutaj najmniejszy pokazuje no, potencjalne zranienie serca, które doprowadza oczywiście do najszybszego upływu krwi i szybkiego odejścia zwierzyny. Co jeszcze? Ważne jest ustawienie się zwierza w trakcie strzału. Także mamy tutaj do czynienia tylko i wyłącznie z polowaniem do zwierzyny ustawionej bokiem. Ewentualnie strzelając z góry, z drzewa, no musimy brać poprawkę, że ta strzała będzie przechodzić przez tuszę dzika troszeczkę wyżej, tak żeby za każdym razem nastąpił obustronny przestrzał płuc. Płuca u zwierza są najmniej unerwione, więc nie następuje silny szok bólowy. Często reakcja jest jak na duże ukąszenie. Zwierzyna często powraca do wcześniejszych czynności, nie zdając sobie sprawy z tego, co się stało. Strzała oczywiście z dobrze skonfigurowanego łuku przechodzi przez tuszę całkowicie. No i gdzieś tam wędruje w trawę. Należy tą strzałę oczywiście odnaleźć. Zwierzę W międzyczasie wykrwawia się, traci przytomność, nie mając świadomości zagrożenia, które powiedzmy, którego jest uczestnikiem. Strzały, które tutaj obecnie są filmowane, to są dosyć popularne strzały myśliwskie, dosyć ciężkie, niosące ze sobą wysoki ładunek energii, wypuszczone z silnego łuku, penetrują bardzo głęboko. Te strzały w trakcie treningów są wyposażone w groty sportowe, które nie niszczą mat. Natomiast taka sama strzała użyta do polowania jest wyposażona w grot myśliwski, tnący, który również jest wkręcony w promień po prostu na zasadzie no, gwintu. Ostrza grotów myśliwskich mogą być stałe, mogą być składane. Tutaj akurat przykład tego grotu. To jest dosyć popularny grot produkcji amerykańskiej z wymiennymi ostrzami. Po każdym polowaniu wymienia się ostrza na nowe. Nowe ostrza są fabrycznie ostrzone do stopnia ostrości taką, jaką ma lancet chirurgiczny, także bardzo, bardzo dobrze penetrują w celu. Wielu myśliwych zwraca się do nas telefonicznie, mailami, często wprost, jak dobrać sobie łuk myśliwski do polowania za granicą. Chcieliby rozpocząć naukę bowhuntingu. No więc to jest dosyć złożony aspekt, dlatego że poluje się z łuków o sile mniej więcej od 60 do 70 funtów. Natomiast zaczyna się naukę strzelania z łuku łukiem do 50 funtów. To też zależy oczywiście od predyspozycji, od siły fizycznej, sprawności itd., itd. Natomiast ważne jest dla samej edukacji łuczniczej, żeby łuk nie był zbyt mocny w trakcie nauki. Także na początek polecalibyśmy wybór łuku lżejszego, o mniejszej sile naciągu, między 50 a 60 funtów. Takim łukiem również można na zwierzynę, powiedzmy, naszej strefy klimatycznej polować. Natomiast jeśli ktoś chciałby polować na zwierzynę bardziej egzotyczną, gdzieś w Afryce, czy powiedzmy na bardzo grubą zwierzynę w Ameryki Północnej, no to wtedy musiałby dysponować już łukiem 60-70 funtów. Te łuki, które mamy tutaj, to są właśnie łuki no, dosyć mocne. Mój ma siłę naciągu 65 funtów, kolega Ziemowit ma łuk o sile naciągu 70 funtów. No to są w zasadzie już łuki przydatne do polowania na w zasadzie każdego ssaka na ziemi. Jeśli chodzi o inne parametry łuku, które ważne są przy wyborze swojego pierwszego urządzenia typu łuk bloczkowy, to jest odległość od wgłębienia uchwytu do cięciwy. Szybkie łuki mają tą odległość mniejszą, natomiast łuki na początek powinny mieć tą odległość większą w granicach 7-8 cali. Ten parametr charakteryzuje tak zwaną wybaczalność łuku. Łuk jest bardziej wybaczalny, czyli łatwiejszy dla nowicjusza w momencie, kiedy ta odległość od wgłębienia uchwytu do cięciwy jest większa. Również tak zwana wybaczalność łuku jest charakteryzowana przez rozstaw osiowy łuku. Łuki dłuższe są bardziej wybaczalne dla błędów nowicjusza niż łuki krótsze. W związku z tym no, doświadczeni myśliwi, którzy powiedzmy dużo polują, ze względów ergonomicznych, żeby dysponować jak najmniejszym urządzeniem, posługują się łukami o mniejszym rozstawie osiowym. Natomiast łuki na początek i łuki do standardowych, zwykłych polowań podchodem, powiedzmy, no mogą mieć troszeczkę dłuższy rozstaw osiowy, są łatwiejsze, wybaczalniejsze i celniejsze. Gdyby ktoś z myśliwych był na tyle mocno zainteresowany tą formą wykonywania polowania, jaką jest bowhunting, czyli tak zwane myślistwo łucznicze, zapraszamy do kontaktu z naszym stowarzyszeniem. 2 kwietnia 2011 roku powstało pierwsze w Polsce Stowarzyszenie Myślistwa Łuczniczego. Jesteśmy reprezentantami tego stowarzyszenia. Mamy oczywiście swoją stronę internetową, pozostajemy w licznym kontakcie z myśliwymi z całego kraju. Bierzemy udział w targach myśliwskich, gdzie demonstrujemy łuk i sposób posługiwania się nim. Dlatego zapraszamy wszystkich do kontaktu z nami, z Polskim Stowarzyszeniem Myślistwa Łuczniczego, Polish Bowhunting Association. Nasz adres strony internetowej i kontakty mailowe poprzez tą stronę www.bowhunter.pl.